Cześć kochani, witam Was ponownie na kanale Monia w NL. Dzisiaj znowu przygotowałam dla Was miks polskich zdrapek. Mamy zdrapki za 30 zł i mamy tutaj Kocham Zimę, pensję za 2 zł, owocową eksplozję, krzyżówkę jeszcze nie nadrapywaną, do tego Vegas za 5, superlinię nadrapane, zostawiłam 10 symboli oraz zdrapkę premia 777. Kochani, troszeczkę mówię przez nos, jestem chora, niestety dopadł i mnie koronawirus. W sobotę byłam na teście, test okazał się pozytywny, więc najbliższe dni spędzę w domu na kwarantannie. No nie jest to najprzyjemniejsza rzecz, jaka mnie spotkała, nie czuję się najlepiej, ale oczywiście nagrywać mogę, więc właśnie to robię. Oczywiście nadrobię również Wasze filmy, ponieważ moja aktywność na YouTubie nie była ostatnio zbyt duża, ale postaram się to nadrobić w najbliższych dniach, więc nie zdziwcie się, kochani, jak będę odwiedzała Wasze kanały. A teraz, kochani, nie będę przedłużała, tylko bierzemy się za draping. Zaczniemy od zdrapki Kocham Zimę. Powiem Wam, kochani, że w Holandii jest potężna zima, największa od 85 roku. Spadło dużo śniegu, jest zimno, ale naprawdę pięknie z tej perspektywy przez okno. Nie wychodzę, więc nie wiem, jak jest mroźno, ale przez okno wygląda to całkiem ładnie. 18 i 27, takich numerów szukamy. A mamy 17, 22, 28, oboczek, 1, 16 i 23, więc niestety nie udało się w zdrapce Kocham Zimę, ale jest bardzo miła i sympatyczna, więc nic nie szkodzi. Teraz przechodzimy, kochani, do zdrapki Pensja. No mam trochę katar, mam kaszel, ale nic takiego strasznego się nie dzieje. Mam nadzieję, że tak pozostanie, jeżeli chodzi o koronawirus i się nie pogorszy. Szukamy 24 i 25. A mamy tak, pensję po raz pierwszy, 27, 6, 18, 12 i 24, więc niestety kolejna zdrapka pusta. No nie wiem, gdzie tutaj są te kontrolne, ale to nie szkodzi. Przechodzimy sobie do owocowej eksplozji. Dobrze, kochani, zaczynamy. Jak widzicie, nie nadrapywałam. Winogrono. Winogrono.
Jest tutaj kolejny owoc to banany. O, trochę bananów jest, więc fajnie. Bananki mamy zdrapane. Kolejny symbol to arbuz. W sumie zjadłabym arbuza, chociaż nie jest sezon. Arbuz. O, jest tutaj. Ok. Jeżeli coś pominę, musicie mi wybaczyć. Jestem chora. <laughs> Choroba rządzi się swoimi prawami. Gruszka. Jakiś mam opóźniony troszeczkę, widzę, zapłon. Ale mam nadzieję, że dobrniemy do końca. Awokado. Jabłko. Tyle jeśli chodzi o jabłuszko. Dalej cytryna. O, herbatę z cytryną to chyba sobie zrobię. Raz. Kolejny symbol to figa. Dalej kiwi. Kolejny symbol to wiśnie. Dalej melon. Czy jeszcze gdzieś melon? Nie. Brzoskwinia. Przepraszam kochani, ale muszę się napić. Kolejny symbol. Pomarańcza. Jak zauważyliście, troszeczkę mnie przydusza, ale poradzimy sobie chyba i z tym. I ostatni symbol karambola.
No niestety, tutaj nam wszystko poblokowało, ale sprawdźmy jeszcze kontrolne. No, kontrolne różne, więc odkładamy i bierzemy się za, a może tym razem za Vegas dla odmiany. Szukamy trzech takich samych symboli. Mamy tak, księżyc, księżyc i arbuz, brylant, cytryna i dzwon. Podkowa, podkowa i czy będzie trzecia? No niestety, mamy gwiazdę, banan, wiśnia i puchar. Czyli pierwsza gra pusta, a druga szukamy 20. Mamy tak, 26. Nie wiem, gdzie tutaj szukać. O, 21, 29, 13 i 2. Czyli niestety zdrapka pusta. Przechodzimy do kolejnej zdrapki. Krzyżówka. Dobrze, kochani, no to szukamy. Literka B. Hammurabi, Boa. Pozwolicie, kochani, że później podłożę troszkę muzyczki i nie będę nic mówić, ponieważ troszeczkę mnie przytyka, więc wolałabym nie nadwyrężać gardła.
Kochani, mamy pierwsze słowo. Odzew, no ale została nam ostatnia literka i tą literką jest U. Więc wygląda na to, że tutaj lipa straszna. No bez A to tutaj wiele się zdziałać nie da. Tutaj jeszcze było, o, odlew, drugie słowo. Może coś pominęłam? O, jeszcze tutaj, oj. Dużo pomijałam. Ale tu wszędzie G. Tutaj mamy R. Ale wygląda na to, że nic z tego, kochani. Tak jest, różne kontrolne, D, A, B. No to wychodzi na to, że następna zdrapka pusta. <laughs> Mam nadzieję, że jeszcze coś w tych dwóch pozostałych wpadnie. Super linie. Przepraszam Was za te dźwięki. Nie wyciszyłam telefonu. Gwiazda. Krab. No nic z tego. Łódź. Leżak. Klucz. Ptak. Arbuz. Lody. Cytryna. I tęcza.
No niestety znowu nic, kochani. Kontrolne. Różne. I ostatnia, <coughs> przepraszam, zdrapka. Premia 777. Szukamy oczywiście siódemki albo siódemek. Mamy tak, diament, cytryna, korona. No tak, korona jest, ukryć się tego nie da. Dalej szukamy siódemki. Nie ma. Nie ma. Nie ma. No niestety dalej nie ma siódemeczki. Jabłko, worek i cytryna. A siódemki brak. Pomarańcza, arbuz, garnek. Przechodzimy na kolejną stronę i mamy tak, bank, worek i pierścionek. Safe, banany i złoto. Złoto, monety, banany. Dalej nic z tego. Znowu nie ma siódemki. I ostatnia szansa, kochani, w tym drapingu. Dzwon. Korona, no tak, korona mnie prześladuje. I winogrono, czyli niestety ta zdrapka jest pusta. Przechodzimy, kochani, do szybkiego podsumowania. Kochani, podsumowując nasz dzisiejszy kolorowy draping za 30 zł, koronawirusowy draping, niestety, ale wszystkie zdrapki okazały się puste. Wychodzi na to, że w koronawirusie powinnam odpoczywać, a nie drapać. Nie wiem, zobaczę, może wezmę sobie to do serca. A na dzisiaj, kochani, Wam dziękuję. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, to zostawcie łapeczki do góry. Zachęcam do subskrypcji i do pozostawiania komentarzy. Trzymajcie się, buziaczki. Pa!